Słuchajcie, wylądowaliśmy w Atenach. No i jakoś nie, nasz kot na szczęście był ten niebadany, znaczy szczęście, nieszczęście, no mniej stresu. I teraz spróbujemy się dostać, kupiliśmy bilet na pociąg, jedziemy pociągiem do portu, do Pireusu i tam będziemy mieć jedną nockę. Będziemy jechać około godziny 0, około godziny 03, 04, chociaż troszeczkę się spóźnię, ale i tak mniej więcej punktualnie, więc generalnie chyba spoko. Jesteśmy już wpakowani w hotel i teraz właśnie idziemy kupić sobie bilety na prom jutrzejszy na Santorini. Przyszliśmy wybadać teren, bo jutro będziemy stąd płynąć. Ale dobrze, bo w sumie hotel mamy gdzieś tam zaraz obok. Zobaczcie, ile tu tego stoi. To jest główny port Aten Pireus. Tak właśnie powstają artystyczne zdjęcia. No ale jak to się oprzeć takiemu widokowi? Ja jestem właśnie na słynnej Perissa Beach, Boże, nie Perissa, Red Beach na Santorini. Jak widzicie za mną znajdują się te czerwone klify. Nawet jeden tutaj jest usunięty. Woda super, pływają sobie tutaj łódeczki. Oczywiście wszyscy normalni. W ogóle, żeby tutaj dojść, ja nawet nie wiedziałam. A trzeba było przejść przez taki dość, no dość taki nie na klapki, <laughs> które wszyscy mają kawałek. Dlatego, że było dość stromo i po kamieniach, ale jak się już tu dojdzie, to jest naprawdę super. Naprawdę fajne. Może spodziewałam się trochę większej czerwieni, to i tak jest naprawdę fajnie.
Jesteśmy w miasteczku, które nazywa się tak, że nie potrafię go za bardzo wymówić. Imerowi. W każdym razie znajduje się pomiędzy Oją a Firą. I powiem Wam szczerze, jest tutaj naprawdę super. Ludzi nie ma prawie w ogóle. Mnie właśnie w tym momencie oświetla przepiękny zachód słońca, który widzicie tutaj. Mówiłam do Was stamtąd. Słuchajcie, tam byłam, wdrapałam się, czeka mnie jeszcze jakiś pierdyliard schodów. No ale może jakoś, jak zeszłam, to i wejdę. Jak mówiłam wcześniej, troszeczkę zajmie mi, zanim wejdę z powrotem tam, skąd przyszłam. No ale taki urok Santorini, że tutaj właściwie wszystko macie po schodach. Patrzcie, kto do mnie dołączył. Teraz widzicie, gdzie byliśmy z trochę dalszej perspektywy. A no i jak jest pięknie, to po prostu jest bajka. Tam jest taki kościół, niestety nam nie udało się zrobić na nim zdjęcia. Chyba trzeba mieć specjalne pozwolenie, bo jakaś para teraz robiła. Nasze piwko już tutaj stoi. Słuchajcie, leżymy sobie na takim leżaczku, jak tam wcześniej widać przed nami. Tutaj na tej Black Beach, właśnie koło nas, koło której mieszkamy. No i odpoczywamy. Ciąg dalszy. Przyjechaliśmy do Akrotiri i idziemy teraz oglądać zachód słońca koło latarni morskiej na Santorini. To jest taki ostatni punkt naszej wycieczki tutaj. Mam nadzieję, że będzie ładnie, widoki za mną są po prostu obłędne. Wypożyczaliśmy, słuchajcie, w Kronos Rental i ja naprawdę bardzo polecam. Po pierwsze, samochodzik jest spoko, nic jakoś strasznie nierozwalone, też kontakt ekstra. Bez problemu można się było z chłopakami dogadać, jeszcze sami tam zaproponowali kilka udogodnień, także naprawdę nie ma co. Idziemy właśnie na kawę z ich polecenia gdzieś w miejsce, gdzie w ogóle jeszcze dostaniemy zniżkę za to, że wypożyczyliśmy u nich samochód. Płyniemy promem na Ios, także skończyła się nasza przygoda na Santorini. No na promach oczywiście w takich miejscach wszędzie obowiązkowe są maseczki, zresztą tak samo jak w Polsce. O, <laughs> zjeżdżamy jak na obronie. No i co? Generalnie płyniemy promem Express Sideways.
On kosztował nas niecałe 8 euro na osobę. I będziemy płynąć na ten ios około 2 godzin. Na ios generalnie nie dostaniecie się inaczej niż przez właśnie, niż jakimś statkiem, dlatego że jest to wysepka, na której nie ma lotniska, no więc zostaje tylko droga wodna. My wybieramy się tam, ponieważ wyspa jest przepiękna, ogólnie jest to wschodząca gwiazda Cyklad, jak udało nam się przeczytać. Mamy więc ogromne nadzieje. Jest trochę więcej plaży niż na przykład na Santorini. Są to też takie ładne białe plaże, wiecie, z fajnym piaskiem, takie bardziej już wakacyjne bym powiedziała. No zobaczymy, będziemy zwiedzać, na pewno będziemy opowiadać o wszystkim. Korzystając z okazji, że jeszcze się nie rozpakowaliśmy, to pokażę Wam naszą Katerinę. My mieszkamy tutaj właśnie w Mylopotas i hotel nazywa się Katerina. Słuchajcie, no mamy takie piękne łóżko w ogóle, no baldachimu co prawda nie ma. <laughs> Mamy tutaj taką leżankę, duże lustro oczywiście, telewizor, którego i tak pewnie nie będziemy używać. I najlepszy to jest ten przepiękny taras z widokiem. O, tam jest nasz basen hotelowy, także jak widzicie, super. Oto Przemek, jedyny człowiek poza mną na plaży <laughs> Lorezzana. Słuchajcie, to jest naprawdę marzenie. Przyjechać i być samemu, co prawda jest też trochę creepy, że nikogo tutaj nie ma, ale u nich no... Oni już się chyba szykują pomału do zimy, lokalsi, natomiast turystów tutaj jakoś zatrważająco dużo nie ma, więc my zaraz będziemy korzystać, zakładamy buty do wody i idziemy nurkować. Cześć krówki! Wymyśliliśmy sobie dzisiaj plażę. Idziemy do Never Bay. Never Bay. To jest taka właśnie, do której trzeba dojść. Dojechać się za bardzo nie da. Idziemy po takiej drodze, że ciężko się idzie, to dopiero by było jechać samochodem. Chociaż widziałam, że kładem tutaj ktoś przeciął. No ale zobaczymy. Podobno super miejsce do nurkowania, więc mamy nadzieję, że będzie fajnie.
Dotarliśmy, szliśmy nie wiem ile, za 20 minut w najgorszym chyba dziennym słońcu, jaki tylko może być. No ale zobaczcie sami, jeszcze czeka nas długa droga w dół, po kamieniach, ale jakoś damy radę. Sami zobaczcie, jak tutaj pięknie. My już spakowani, już czekamy sobie, mamy o 13:30 prom. No pogoda dzisiaj jest troszeczkę gorsza niż wczoraj, ale i tak się to jakoś w miarę utrzymało. Jak wstaliśmy rano, to padało. Znaczy padało, no tak bardziej pokropiło. Także jakoś tak nas na razie omija ten cały cyklon. No i zobaczymy, jak będzie, jak będziemy płynąć sobie promem. Płyniemy dzisiaj tym Seajetem, mamy być szybciej w Atenach. Mam nadzieję, że przez tą właśnie zmianę pogody nic się nie pozmienia. Płyniemy, słuchajcie, Seajetem. Mamy tutaj, no dla nich ten prom był droższy niż Blue Star Ferries. Płaciliśmy za niego chyba 54,80 euro za osobę. Mamy płynąć nim co prawda szybciej, natomiast no chyba tam trochę bardziej mi się podobało. Przemek poszedł zobaczyć, czy nie ma tutaj trochę innych miejsc. Znaczy są oczywiście zajęte, więc musieliśmy usiąść gdzieś indziej. Pomimo tego, że mieliśmy w sumie miejsce koło okna, no to musimy siedzieć na środku, bo ktoś już sobie tam usiadł, a tutaj widzę, że chyba nikt się za bardzo tego nie trzyma, więc siedzimy sobie w ten sposób. No więc Wam pokażę, jak to wygląda. Płyniemy dużo szybciej niż tamtym promem, dlatego że będziemy w ogóle o półtorej godziny szybciej niż byśmy płynęli Blue Star Ferries. Niestety w sobotę on do Ios nie dopływa, więc sobie radzimy. No oczywiście obowiązują wszędzie maseczki. Musimy w nich tutaj siedzieć. <laughs> Mi już jest niewygodnie. Dostaliśmy ostrzeżenie, podobno w Atenach jest trochę więcej przypadków, no ale my zobaczymy, jak dojedziemy na miejsce. Będziemy w Atenach po 19 prawdopodobnie. Jesteśmy dzisiaj w Atenach. Słuchajcie, ja nie wiem, co tu się dzieje. Po prostu chyba to są jakieś targi. Pełno jest ludzi na ulicach. W ogóle tutaj każdy łazi jak chce, chodzi gdzie chce. Zero jakiejś organizacji ruchu. Metrem nie chcieliśmy jechać, poszliśmy na piechotę. I no, <laughs> pełno taksówek, jeden wielki chaos.
Słuchajcie, przyszliśmy z Przemkiem, żeby zobaczyć parasolki, które były na zdjęciach na Pinterestie i zastaliśmy coś takiego, dlatego że okazuje się, że jest to restauracja sezonowa. No i jak widać teraz są parasolki, ale takie czarne, złożone. Wygląda to ogólnie ekstra i widzę, że też są tematyczne menu. Pewnie tutaj wrócimy potem. Ja znalazłam lody i tak mi się wydaje, że może bym zjadła nawet jedną gałkę. Aż musieliśmy tu zostać na chwilę i kupiliśmy sobie po lodzie. Zobaczcie, jakiego mam pięknego loda. Tutaj w takiej scenerii to jest naprawdę bajka, chociaż w sumie to już takie jesień, a ja jeszcze tutaj loda wsuwam. Centrum Aten żyje, centrum Aten super, a widzicie kawałek dosłownie uliczka w bok. I jest mniej więcej tak. W ogóle zadziwiające jest to, że na ulicach są praktycznie sami mężczyźni. I naprawdę, o ile w centrum tego nie czuć, tak tutaj po prostu jest dziwnie. I są sami faceci. Wszystko jest pomazane, nawet samochody są po prostu wygrafitowane. Co jest też w sumie dziwne trochę. Wszystko tutaj jest popisane, pobazgrane, naprawdę. Mówi się, że u nas jest dużo graffiti, ale tutaj no to jest kompletny jakby brak szacunku do tego, jak już zrobią coś, to widać, że to nie są stare budynki, ale zobaczcie, jak one wyglądają. W Atenach, w miejscach publicznych, takich jak metra, przystanki, restauracje i tak dalej, jak widzicie, też zakładamy maseczki, także w sumie jest to samo co w Polsce. Idziemy do samolotu. Jako że my jesteśmy obładowani jak wielbłądy, to przynajmniej możemy sobie pierwsi wejść. Także chociaż tyle dobrego. A trzeba zdjąć maskę, żeby się pokazać. Ale czy na pewno to ja, to ja.